Później? Pierwsza w nocy?
Tak. Że się nie robi. Mówię, pierwsza jest. Trzecia, bo jeśli powiesz pierwsza, to musisz powiedzieć w nocy i to jest złe słowo.
Zaczynamy obrady sejmu.
Same godziny.
Właśnie
Pierwszy przemówi.
tylko przydałyby się właśnie na przykład strasznie by mi się spodobało, jakby na przykład dzwonek
Jednak nie był chętny do rozmowy. Odmówił udzielenia głosu. Bardzo nieładnie.
Daj głos.
i potem
Murzyn.
dźwięk, sygnał pu, pu, jakbym się wyłączył, nie?
Dobrze, Murzyn.
Domagam się, aby czarny czlowiek w Polska miał takie same prawa, co w Africa.
To nie ciągła linia, tylko jak się ktoś rozłącza, to jest chyba, no, to tak,
Zdaniem naszego pana, który mówi,
ale skąd to wziąć?
mówi.
Ja mówię, że każdy czlowiek w Polsce powinien mieć takie same prawa jak w Africa.
Nie możemy.
I mówi to.
Ale jak to, kurwa, Murzyn w Polsce, Murzyn, Murzyn?
No ta, Murzyn, Murzina.
Dobra, wracając.
A pan co? Wielki Red Hot Chili Pepper, a?
Wracając do...
No i co?
Tylko...
A nic, pij pan.
Ugryzło.
I to gdzie?
Ale tu jest Polska, tu się nie pije.
Tak? Komary wiedzą, co dobre.
Ha, przepraszam.
Dobra.
Africa Africą, ale Polonia Polonią.
Dobra, koniec. Dźwięk sygnału.
Nie, to noc musi być taki, wiesz, będzie stop, stop klatka i nagle będzie.
A, Polonia, Polonia. Ciężka sprawa.
Ciężka sprawa i hardy zawód robić w tym show biznesie.
O! Stop klatka. Stop klatka.
Szczególnie gdy obok mnie spotyka się taki murzyn jak Olek Stach,
Potrzebujesz pieniędzy. Tam
Takie jak zaczarowane.
któremu już żegnają Państwa
winyl, godzina 23.
No taki to tak. A my takie.
Koniec.
Mateusz daje dość.
Stoicie, dalej stoicie, dalej stoicie, dalej jest stop klatka,
Tak.
and Olek Stach.
gaśnie światło.